Trzy nietypowe ćwiczenia na kuliste barki, które poprawią Twój progres. Po pierwsze, wznosy na linkach z wykorzystaniem zintegrowanych partiali, czyli z wykorzystaniem ćwierć ruchów. Jak widzisz, do każdego pełnego powtórzenia przyklejasz 1/3 ruchu w pełnym rozciągnięciu. Wyciąg jest ustawiony na wysokości bioder, tak żeby maksymalne obciążenie wystąpiło blisko pełnego rozciągnięcia. Po drugie, wznosy Poliquina. To ćwiczenie pozwoli Ci zbudować siłę. Ruch koncentryczny, czyli ruch podnoszenia hantli, wykonujesz po krótkiej dźwigni na zgiętym łokciu. Dzięki temu jest lekko, ale później prostujesz staw łokciowy i cały ruch ekscentryczny, czyli ruch opuszczania hantli, wykonujesz po długiej dźwigni. W ekscentryce jesteś silniejszy, więc możesz używać dużych obciążeń i adaptować się do nich. Trzecie ćwiczenie to hybryda, która stargetuje środkowe i tylne segmenty mięśni naramiennych. Kładziemy się na ławeczce w ten sposób i najpierw wykonujemy odwodzenie horyzontalne na tył barku, a później ruch wznosów do boku. Następnie opuszczamy ciężar w sposób rozciągający tył barku. To genialne ćwiczenie, które nie tylko pozwoli Ci zaoszczędzić czas, no bo przetrenujesz tył i środek naramiennych w tym samym momencie, ale też pomoże Ci łagodzić dysproporcje między boczną a tylną częścią Twoich barków. Czucie mięśniowe w tym ćwiczeniu jest niesamowite. Zapisz ten film, żeby zapamiętać.